Siema, jestem profesjonal i dzisiaj będziemy grać w Happy Wheelsa, tak, jakoś mnie tak natrafiło, żeby nakręcić z tego jakiś let's play, jakiś odcinek, więc zrobię to i może pierwszy level to będzie ten i LOL. Spoko. <laughs> Dobra, drugi to będzie ten lepszy. Full gwiazdki, więc... Aha. Aha. Okej. Następny level zagrajmy ten. Dobra, nie fajne. Czekajcie, jak to się robiło? Nie wiem, żeby były to lepsze. Okej, następny level. Łohoho! Nie! Geronimo! Nie wiem, czemu łapkują te levele, jak są słabe, ale... Pog jump. O, to lubię. O, lubię takie levele. Pokonałem Justina Biebera. Pokonałem easy. Pokonałem... LOL. Hard taki słaby. Takiej wielkości to był medium w którymś levelu. Good. Nie, easy nawet. Okej. A myślałam, że będzie dwa naraz. Cheater tam jest, lol. Ja to umiem przejść chyba. Bo tam trzeba się... Ciekawe, czy jesteśmy cheaterami. Oh my goodness. Cheaterem. Cheaterem jestem ja. Cheaterem jestem ja. Cheaterem jestem ja. Ciekawe, czy jestem hakerem. Hakerem również jestem chyba, tak. Hacker. Level hacker. Tutaj trzeba tak. <laughs> God. Wygrałem. Dobra, to było trochę łatwe. Teraz ten levelek. Tak. Tak.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho.
Ej, wiecie, że to jest z takiej jednej gry? Powiem wam. Na serio, to jest... Może weźmy raz. To jest z takiej jednej gry, na ten. W szkole graliśmy kiedyś, co się tym autobusem jechało i się sam zjeżdżało. Ja to pamiętam. Czekajcie, muszę się złapać. No, no, no złapaj się. Złapaj! No. Złapaj się! Ona nie umie się złapać. Dlaczego mi się buguje, jak klikam restart? No teraz. Dobra, nie. Exit to main menu, to exit to menu. Okej. Następny level to będzie ten, oto on, a nie, to był. To weźmy, no niech będzie ten. Ej no, przecież ile on level takich samych zrobił? No głupie, no. Pff. No to opa. Opa. Pogoman. Tyn, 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 tyn. Dobra, to nie jest za bardzo na Pogomena, ale... No fuck off. Dobra, może zmienimy sobie kolesia. <laughs> Jaka gruba, ho. Ej, moje zakupy, nie. A nie wbiłem się. Ej, widzicie, tam jest bułka i kola. Tak, to co najlepsze zostaje. <laughs> No, okej. Okej. Sword. Throw. <gasps> Lubię takie rzeczy. Ej, no to jest wysokie. Nie dosięgnę tam do końca. Ach, wszystko. Ach. O, Justin Bieber poszedł. Nie lubię Biebera. Nienawidzę. Dosięgnę.
Mam go, mam go, mam go. Może... Pewnie pie. Dlaczego sobie kpicie z tego kolesia PewDiePie? On jest fajny. No kurde. On ma aż ileś tam 9 milionów subów. A wy co? Kiełbaskę chcę sobie zrobić z tego dziecka. Ale nie chcę się nabić. Dobra. Zróbmy z PewDiePie. Biedactwo. No kurde, no ręce mi się utknęły, no. No nara, no. Dobra. To było, ale może być jeszcze raz. Thanks for playing. Pogo. Spoko, mam tu wpaść. No. Spoko, moja głowa, no, moja głowa, o. Dobra. Okej. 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 O. Oj. O, no, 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 no. Please. No. A myślałam, że mi głowę rozerwie, lol. Wiecie? To ja może mogłem Z kliknąć i żeby mi spadł z tego pogo. To ja może wezmę restart. Okej. Nie. Nie. No nie. Chunk, chrak. Gdzie jest akrobata? Dobra, nie akrobata, żeby nie było. Czekaj, kontrol to się robiło? Leć, synku! Ahahaha, nigdy cię nie kochałem. Tato! No, tato, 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 nie, proszę, tato, wróć. Tato, nie, tato, ja do ciebie przyjdę. Tata, nie, ja chcę do taty. Nie, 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 nie umiem chodzić. Giń, szmato.
<laughs> A, już nie będzie Minecrafta. Nie, tata, ja chcę Minecrafta. Kiedy Minecraft? Kiedy Minecraft? Kiedy Minecraft? Dobra, <laughs> to nie było fajne. Dobra, inny level, ten na przykład. Pojedziemy. Co to miało być? Co to miało być? Nie mam pojęcia. Nie wiem, co to było. Okej. Dziadek. A, a, a. A, dziadek. Lol. A, to jest UFO.
Oh my leg! Save me!
<laughs> Udało mnie się. O nie.
Oh my leg!
Oh my leg. Masakra. Dobre. Dobre. Dobre, dobre, dobre. Need for Speed Most Wanted, o co chodzi? O, u, o, ginę, o, no, o, no, o, no, o, nitro. Przejeżdżanie ludzi to bardziej GTA pasuje. Restart, bo się nie udało. Nie. No, jak się strzela z tego gówna? Dobra, nie. Następny level to będzie ten. Pogo. Ej no. No po co to? Po co oni robią takie gówna? Masakra. Pogo jump.
O, lubię takie levele, uwielbiam. Tylko mało ich jest i to jest głupie. Głupie, że to wszystko jest czarne. Gdyby było jeszcze czarne, to by było bardzo głupie. Czekajcie, ja tu doskoczę, ja tu doskoczę. Jest, jest, jest. Udało się, udało. Jestem dżdżownicą. Jestem, jestem, jestem. Ja jestem dżdżownicą. Jestem profesjonalistą. Od tego się wzięło profesjonal, je. Bo profesjonal. Lol. Koleś to wszystko ogarnął. Lol, ale fajne. I teraz tu. I teraz tak. I teraz mu serce i... Ale beka. Lol. Fajne. Dobra, więc to było już chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Będą raczej następne, a jak nie będzie, to nie będzie, ale chyba raczej będą. Więc to było na tyle w tym odcinku. No i cześć. Narka. Pa.